Pokaż, gdzie płyniemy.
Pokazałam. Tu będziemy zaraz wodować. Wrzucamy deski i płyniemy. Jezioro Wigry. Przepiękny Wigierski Park Narodowy albo krajobrazowy, albo both. I tam będziemy dzisiaj się pluskać.
Deski napompowane. Dobra, ja do odstawię, zaraz przyjdę. Idziemy odstawić samochód. No i niestety trzeba kawałek przejść z bucika. Ogólnie pogoda bardzo słaba w tym roku. Jesteśmy tu już prawie miesiąc, mamy dosłownie drugi dzień pogody. Może trzeci taki w miarę. Ale pachnie. Co to było? Porzeczka? Ewa już deski ponosiła, widzę, już jej nie ma tam. A tu jeziorko. Jezioro Wigry. A my znajdujemy się tu. Jezioro Leszczewek i popłyniemy na Wigry. Tu gdzieś koło klasztoru, koło starego folwarku. To są nasze tereny. Mamy mały problem, bo nie wiemy, czy tu przepłyniemy, także to jest trochę zarośnięte, ale ja myślę, że powinniśmy dać radę. Przepłynąć z Leszczewka na Wigry. Dobra, chowamy telefonik i lecimy dalej. Szefowa jest tam z tyłu gdzieś.
Działamy. Dostaliśmy się, aczkolwiek nie było łatwo. Znaczy płytko tam trochę było, ale poza tym to i wąziutko, tak trzeba było bardzo delikatnie wiosłować. No i znajdujemy się teraz na Wigrach. Tam mamy słynny klasztor Kamedułów i płyniemy sobie dalej. W którą stronę płyniemy? Trafimy. No nie pyskuj.
Dobra. Kurde, nie trafimy tu.
Ty, bez kit, na zielony dach. Na zielony dach będziemy się kierować. A tu jak wypłynęliśmy, to po prostu jak na morze, co?
No i żywej duszy, zobacz.
To co, i płyniemy w lewo, w prawo?
Ja płynę prosto bliżej klasztoru.
Okej. I wyłania nam się klasztor Wigry. A zaraz po drugiej stronie plaża w P T T ku tak zwanym. Trochę się zachmurzyło, ale jest ciepło. Sobie powolutku płyniemy. Teraz mnie to wali, bo jestem na fali. <laughs> Prezes zmienia chyba chałupę na tańszą. Coś tam widziałem, ale...
Co?
No, prezes. No się nie obrócimy chyba, zobacz jak stoimy w miejscu. To trzeba zadziałać, no. Tam kajakarze. O, Ewa. Coś ty narobiła. Nie chcę w tym kierunku. Tak, statek pływa i robi wycieczki szlakiem papieskim. A tu.
Daleko idziesz. Tu dziewczyny trenują. I my też trenujemy. To co, płyniemy teraz tam trochę? Do przodu i potem tam sobie fotę strzelimy jeszcze przy klasztorze bliżej. Tych zdjęć coraz mniej się robi teraz, jak się nagrywa filmy, a filmy to wiadomo. Ło! Choroby morskiej dostanę. Jesteśmy razem.
Powiem ci,
No tak, tu choroba. Jesteśmy na jeziorze.
Gdzie?
Jest fajnie, gorąco. Pomimo tych chmur. Opalamy się. I enjoyujemy weather, tak? Drugi dzień.
Dobrze.
Jesteśmy czas. Ja narzekam, ale nie narzekaj. No co, gdzie płyniemy teraz?
Ciebie.
Tam?
Koło zobaczymy, tu tutaj na plaży.
Okej. Jeszcze ostatnie spojrzenie. Tu się nam ładnie odsłoniły Wigry. Klasztor. Ostatnie spojrzenie na klasztor. Ja go mam na wyciągnięcie ręki. Tutaj kamera trochę kłamie, że on jest dalej, ale on jest tak gdzieś o takiej, bo bardziej odległości ode mnie.
Zbliżamy się do przesmyku. Przesmyk przed nami.
Dzieciom wysłałeś filmy?
Nie mam internetu na tym telefonie. Mam nadzieję, że nikt z przeciwka nie będzie płynął. Z tego filmu nic nie wynika. Z tego filmu, vloga nic nie będzie wynikało. Wzięli deski, popływali i wrócili. A wszystko możesz.
Nawet się rejestrować nie
No. Płyną. Pali, nie? Płytka woda. Przesmyk. No i jesteśmy na jeziorze Leszczewek. Trzeba kupić koniecznie te wiosła normalne.
No.
Wtedy byś tak, wiesz.
O, to było lepiej.
Bocian! Patrz! Bocian!
Dwa, sześć, bucia, sześć bocianów lata. Dwa, cztery, sześć, tak jest. A my powoli zmierzamy ku plaży, gdzie zaczęliśmy naszą wędrówkę po wodach i oceanach. Grzeje ładnie. Słuchajcie, jezioro dookoła żywej duszy, a gościu płynie łódką z maską na twarzy. I weź tu zrozum człowieka. Jeszcze rozumiem, ktoś może być chory czy coś, jak schodzi, gdzieś tam idzie do pensjonatu. Chociaż tutaj nie ma pensjonatów takich dużych, jakieś tam małe agroturystyki są. No to rozumiem, schodzi, zakłada, no bo dużo ludzi jest chory, tam nie wiem, czy, czy, czy on chory, czy boi się zarażenia, no to ja to wszystko rozumiem. Ale jezioro, środek jeziora, kurwa mać. I gościu płynie, ubrany na moro, łódką, sam i ma maskę na ryju. Nikogusio, a gościu sobie płynie. Najgorsze to jest to, że my mamy te wiosła takie pojedyncze i trzeba je przekładać. A w Decathlonie nie było. Byliśmy w Suwałkach, w Decathlonie nie było wioseł, więc najwięcej człowiek traci energii właśnie na przekładanie tego wiosła tam i z powrotem. Bo gdyby miał normalne, to bym sobie cyk, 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 cyk i płynę jak kajakiem, elegancko. I trzeba będzie kupić przez internet, o, na Allegro. I wtedy będzie elegancko.
Tutaj zaraz po mojej prawej stronie gościu ma agroturystykę, ale jakie miejsce. Pomimo, że tu droga niedaleko leci, taka dosyć szybka, znaczy nie jakaś tam autostrada, zwykła droga taka na Sejny. Ale miejsca, tam traktorkiem jeździ, trawę kosi. No, to jest życie. To jest życie. Gonimy Ewę i spadamy, zaraz jedziemy coś, coś, coś jeść na miasto. Jeszcze pójdziemy po samochód, to pójdę po samochód. Przyjadę, poskładamy ten Majdan i spadamy stąd. Jest godzina, no, trzynasta dziesięć. Jest godzina trzynasta, stop. Jest godzina trzynasta dziesięć. Zanim stąd wyjedziemy, pewnie będzie tak około za piętnaście druga. Czyli pływaliśmy jakieś trzy godzinki. Jak na trzy godziny to przepłynęliśmy, uważam, bardzo dużo. Byliśmy na klasztorze, pod klasztorem, na P T T ku, tam z drugiej strony, ale wiadomo, że ramiona jutro odczują, szczególnie u Ewy, więc tak dzisiaj na spokojnie. Trzy godzinki. No i się kąpaliśmy w międzyczasie też, także spoko, wszystko fajnie. Koniec imprezy, próbujemy zanieść deski. Przepłynęliśmy to jezioro całe. Byliśmy tutaj od tej strony na Wigrach. Później popłynęliśmy tutaj do P T T ku, do przystani. Popłynęliśmy z tej strony tutaj gdzieś do połowy i wróciliśmy. A następnym razem jak popłyniemy tutaj tą stroną, będziemy próbowali tutaj dopłynąć do Zakąt, bo tam mamy znajomych. Tak to wygląda. Dobra, się wytrze, zostaw. Ewa.
Składamy Majdan i jedziemy na obiadzik. Co się dzieje, dziewczyny? Koniec imprezy, wracamy, jedziemy na jedzenie. Polka jest ta dziewczyna.
Tak. U ciebie z osiedla, obok z bloku.
Tak?
Jej brat ze mną się uczył w klasie.
No widzisz co, obiadzik wchodzi na ulicy. Kartaczyki suwalskie. Najlepsze jedzenie na świecie.